Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks. A dzisiaj będzie to odcinek z serii Wasze Bitwy i odcinek 11, a w nim Jajo Majo. <laughs> Taki nick gracz posiada, który nadesłał mi właśnie swojego replaya. No i chciałem go zaprezentować, bo bitwa naprawdę warta zobaczenia. I cóż, Jajo Majo gra IS-em drugim z chińskiej nacji. Także widzę kolejny miłośnik Chińczyków. I tak kilka słów na temat tego pojazdu. Działo tutaj jest 122 mm, także jest czym przyfasolić. Uszkodzenia są średnie 390, penetracja 175 na pocisku AP. Widzę, kolega tutaj nie wozi pocisków premium, gdzie miałby 250 penetracji, także jest bardzo duża różnica. Działa, czy to ruskie, czy chińskie, nie są zbyt fajnymi działami z tego względu, że mają kiepski czas skupiania. Tak samo celność jest też zostawia sporo do życzenia. I tutaj mamy czas skupiania 3,40 i celność 0,46, także naprawdę kiepsko. Cóż mogę więcej powiedzieć, depresja działa jest minus 5. No i mniej więcej parametry, jeżeli chodzi o pancerz, bo pojazd w miarę miękki. Mamy tylko 90 z przodu, boki też 90, no i wieża 100 z przodu i boki po 90. Ok, wróćmy do bitwy. Bitwa standardowa. Także zaraz zobaczymy, co tutaj kolega będzie wyprawiał, a naprawdę bitwa zacna. Szczerze powiem, nie oglądałem jej, ale widziałem końcowy wynik. Także tutaj od razu gratuluję wyniku. No i dobra, jest KW2. Jest jedna artyleria. No troszeczkę losowanie poniżej średniej. Ktoś tam pomógł zniszczyć tą KW2. No i tu jest Yeti. Jest dość poważny przeciwnik, T29. No ale gościu, widzę, bokiem stoi. No kiepsko losuje.
Widzę dość odważnie tutaj kolega wyjeżdża na T29. Punktów wytrzymałości też nie mamy zbyt wiele. 1230 to nie jest aż tak dużo jak na tak miękki pojazd. Pojazd można porównać z IS-em z radzieckiej nacji. Silnik też nie powala, bo mamy tylko bodajże 500 koni.
Straciliśmy całą artylerię.
No i dobra, bitwa widzę naprawdę dość szybka i drużyna Jajo Majo przegrywa trzema czołgami, także trochę kiepsko, a już nawet czterema. Mapa nieduża, przedmieście, także dlatego może to dość szybko poszło. No i zobaczcie, już jest 7 do 12, naprawdę nieciekawie. Chociaż tam nie zostało nie wiadomo ile pojazdów takich dość twardych.
Znaleźli nas!
Dobra, jest Isek. Widzę na razie tutaj kolega nie ma wykrycia. Standardowy zestaw wyposażenia. Znaczy sprzętu eksploatacyjnego. Mała apteczka, mały zestaw i mała gaśnica. No i dobra, jest 2 na 6. Jak Jaćka nie padnie, to będzie jakieś wsparcie. Ale widzę, większość szóstek chyba zostało. Ale mimo wszystko dość dobre działa mają, bo Su potrafi nieźle też przyfasolić. Ma takie samo chyba działko. O, jaki piękny magazyn. No i dobra, jest 1 na 5, także jeżeli to ugra, to będzie zacny medal Kołbanow.
Znaleźli nas! Gotów do strzału.
Ale nie ma zbyt wymagających przeciwników jak na razie. Wolverine widzę gra chyba na zwykłym działku, nie używa trolla. O, kolejny magazyn. Widzę <clears throat> sporo szczęścia tutaj Jajo Majo posiada. Już jest piąty frag na koncie. 10 przebić, ale jakie ładne, bo dwa magazyny, także coś pięknego. I dobra, te 3, 4, 85.
Mam go na celowniku!
Jest cały czas artyleria, jeszcze musimy o tym pamiętać. No teraz bardzo ładnie wylosowało, 407, ale wcześniej te losowania były poniżej tego, co powinno być.
Celowniczy wraca na stanowisko.
No i zobaczcie, czas skupiania, naprawdę jak dla mnie katastrofa. <laughs> Ja wiem, że to działa, potrafią nieźle przywalić. O, jest dość wymagający przeciwnik, no i arta, tego co ja najbardziej nie cierpię.
Wróg nas widzi!
No teraz nieciekawie się zrobiła. Sytuacja nam się zrobiła właśnie nieciekawa, bo jest jeszcze artyleria i z tego co widzimy ma tutaj bicie na Jajo Majo.
Załadowany i gotowy.
Także widzę dość mądra decyzja. Stara się po prostu znaleźć taką pozycję, żeby arta go nie obijała, a widzę jest Hummel. Został jeszcze co prawda zestaw naprawczy, nie ma apteczki.
Wróg wykrył nasze położenie.
Ups, nie trafił. Przeładunek jest dość długi. 13,42, no to jest naprawdę sporo. O proszę, i artyleria, no niestety. Co tym razem padło? Kierowca. Ale jest 7 pojazdów zniszczonych, także jest dewastator. No dość ryzykownie, widzę tutaj podjeżdża. Arta będzie miała przestrzał.
Znaleźli nas!
No ale ładnie. O, teraz pięknie wylosowało.
W przeciwnej drużynie został tylko jeden czołg.
467, bardzo ładnie, naprawdę.
Uda nam się!
No i to jest właśnie to. Czasami nam po prostu losuje poniżej tej średniej. A czasami bardzo fajnie wylosuje. No tutaj było naprawdę sporo szczęścia.
Załadowany i gotowy.
Szybko go skończył i cóż, została tylko artyleria, kwadratowe dzieci. <laughs> Nie cierpię tego cholerstwa, szczerze powiem. No niestety kierowca padł. Prędkość spadła do 22 km na godzinę, ale naprawdę bardzo ładna bitwa. Nawet gdy tego, gdzie po prostu nie zniszczy tej arty, mimo wszystko bardzo ładna bitwa. Sporo uszkodzeń. Zobaczymy w końcowym wyniku. No i cóż, zachęcam innych, jeżeli macie jakieś powtórki, wysyłajcie, kontaktujcie się po prostu ze mną na moim profilu facebookowym hincul.pl. Także zapraszam. No i gdzie jest artyleria? Pewnie stoi gdzieś w rogu na A9.
Powiem wam, grając takimi pojazdami jak IS, czy właśnie ten IS 2, naprawdę ciężko jest, a tym bardziej jak nas wylosuje na dziewiątki, no bo pojazdy mają losowanie do dziewiątek. Tak miękkim pojazdem i jeszcze z takim działem to jest naprawdę sztuka coś ugrać.
Zajmujemy bazę wroga.
A na siódemkach no jest trochę dobrych przeciwników, bo jest to 2.9, jest Tygrys, jest KW3, nie wspomnę już o niszczarkach, a już nie mówię o tierze 8. Arta zdradziła swoją pozycję i teraz Jajo Majo, widzę, podjął decyzję jechać po nią. No jakby nie było, dość fajny medal może zdobyć Kołobanowa. Zabraknie jednego fraga do medalu Pula, ale już jest Radley Walters, także też bardzo fajny medal. No została niecała minuta. Jajo Majo versus kwadratowe dziecko. <laughs> No i tutaj padł jeden załogant, no i niestety od razu momentalnie zasięg tracimy. No zobaczcie, prawie wjechał na koło, a jeszcze go nie wykrył. No i jest arta. No ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. No i jest wygrana 1 na 5, także medal Kołobanowa na koncie Jajo Majo. No i zobaczcie, ładny zarobek. Nie grał na koncie, znaczy nie miał premki. Jest emeczka, no i worek medali. Jest obrońca, 500 uszkodzeń, bardzo ładnie. Szkoda, że nie mamy końcowych wyników obu drużyn, ale pewnie najlepsze uszkodzenia zrobił. Ok, dzięki za powtórkę, gratuluję wyniku i cóż, do usłyszenia i pozdrawiam, hej.